Z górami spotkałem się pierwszy raz, będąc w harcerzach w roku 47 i pokochałem góry, jak zobaczyłem pierwszą Babią Górę, najwyższy szczyt Beskidu Wysokiego. Tak się zakochałem w górach, że do dzisiaj wędruję po tych górach, już mniej, bo jestem tu, widzicie Państwo, już tym kustoszem tego sanktuarium górskiego na Groniu Jana Pawła II. Wszystko, co się zaczęło w naszej religii, to zaczęło się w górach. No i ten urok poznałem tych gór i chciałem innym przekazać. I wpadłem na, potem w tym właśnie okresie, kiedy był zamach, żeby zorganizować rajd szlakami Jana Pawła II. I tak się to powoli rozwijało, te rajdy. No był stary ustrój, ale my to po cichu szli, nas tylko kilku było wtajemniczonych właśnie w to organizowanie tych rajdów. Bo Ślązacy mi czasami zarzucali, mówi: Stefek, czemu to tak idzie zawsze do Kalwaria, Wadowice, Andrychów, a oni nie widzieli, my to już mieli cel właśnie związany z tym, żeby iść tym szlakiem Jana Pawła II. Ojciec Święty pierwszy raz tu był jako uczeń z ojcem swoim i dlatego postanowiliśmy tu nazwać tą górę Groń Jana Pawła II. Jest to pierwsza góra w świecie o nazwie związanych z naszym umiłowanym Ojcem Świętym. No i ja postanowiłem tu wybudować taki obelisk i dojechałem do 1,20 m i było napisane Groń Jana Pawła II. A potem mówię, takie to będzie stało i właśnie postanowiłem dobudować trochę wyżej i zrobiliśmy tak zwany krzyż ludziom gór.
Tutaj przychodził mój mąż z tatą, wynosili właściwie piasek, wszystko na plecach. Jakiś tam pan z Andrychowa, pan Gurdek koniem wywoził, potem pomógł coś.
Takie były początki, a potem do tego, nie wiem, pomysłu coraz więcej ludzi zaczęło się tak jakby z własnej inicjatywy też włączać. Oczywiście na to były potrzebne pieniążki też, więc trochę było zbiórek tutaj na górze, a część pieniążków po prostu jeździliśmy po różnych miejscowościach i tutaj diecezji bielskiej i krakowskiej i kwestowaliśmy przy kościele. Do tego też z nami robiło to nie tylko nasza rodzina, ale więcej ludzi się włączało do tej pracy.
Beskidy, Beskidy, Beskid mały, swe chłopięce nóżki z ojcem górskie dróżki tu deptały. Beskidy, Beskidy, groń papieski. Beskidy, Beskidy, groń
Zaczęliśmy się starać o budowę kapliczki. I jest to jako wotum za uratowanie Ojca Świętego, to jest 13 metrów na 5, 13 zamach, 5 miesiąc maj. Pierwsze było bez dzwonnicy, potem różne te jubileusze i także przychodziła mi myśl, żeby dobudować dzwonnicę, żeby zrobić tą zakrystię. Dostaliśmy dwie parcele, 10 tysięcy metrów kwadratowych od dwóch gospodarzy. To był niesamowity zapał. Nas było 10 osób tylko tu, ale to tak z sercem tu pracowali. Przecież my to wybudowali za 13 miesięcy.
Właściwie większość tutaj prac była wykonana bezpłatnie. Ludzie przychodzili, czy murarz był taki pan z Ingwałdu, który też tutaj pracował codziennie z tatą, wychodzili na górę, bo jeszcze wtedy nie było bardzo gdzie tutaj spać. No i tak pomału wiele rzeczy właśnie tu powstało, że ktoś coś przywiózł, czymś się zajął i jak gdyby o tym miejscu tak coraz głośniej się zaczęło robić.
Ludzie też wędrują po górach i czasami nie korzystają z mszy świętej. A tu mają okazję, bo mamy harmonogram opracowany na cały rok i wiedzą, kiedy msza święta jest zaplanowana. To sobie przyjdą i to tak odpoczną duchowo i potem i fizycznie, prawda? Także to tłumy tu chodzą, no i dziękować Bogu, że to się tak przyjęło. Mam jeszcze różne marzenia. Ja chciałem budować ośrodek na 48 miejsc dla dzieci potrzebujących. Nie chcę powiedzieć, co to są potrzebujące, niech każdy sobie wyobrazi to, co jest tego. No może się kiedy uda, może ktoś jak przyjdzie za mną, to już będzie chciał, ale mnie już jest trudno tak. No ale ja tam się nie załamuję tym zawsze w humorze, co tego. I także tu jest moja cała przyszłość.
Lubię chodzić po górach. No i to miejsce mi się bardzo spodobało. Przychodzę tutaj na mszę i żeby pomagać. Na przykład pomagam sprzedawać różne rzeczy, no i zamiatam w kaplicy.
Dużo młodych ludzi tu przychodzi, dużo dzieci. Ja też pracuję w szkole i tutaj chcę zarazić swoje dzieci taką pasją, żeby spędzać czas nie tylko w domu, przed komputerem, przed telewizorem, ale tutaj te nasze najbliższe okolice, jest tak pięknie, blisko Andrychowa.
Poświęciłem się już całkowicie tu. Już jestem, jakby powiedzieć, pustelnik tu. Ja tu byłem godzinę przed śmiercią naszego Ojca Świętego i tak mi wpadło myśl, że upamiętnimy tę rocznicę Ojca Świętego tym płomieniem pamięci, no bo płomień to w religii, prawda, to światło. No i tak zaapelowałem do wszystkich kół w całej Polsce. Wysłałem ponad 400 tych apeli, to się przyjęło i palimy te watry tak zwane. I nawet już w Czechach to palą, bośmy dostali potwierdzenie i we Włoszech. Chcemy, żeby to utrzymać właśnie tą tradycję o tym naszym umiłowanym Ojcu Świętym. Ja nie jestem jakimś może dewotkarzem, tylko jestem silno wierzącym, proszę Państwa. I no co zrobić? Mnie nauczyli rodzice pacierza prawdomówności i patriotyzmu. I z tym wyrosłem i z tym umrę.
W 2007 roku Stefan Jan Jakubowski otrzymał nagrodę Amicus Hominum w kategorii Edukacja i wychowanie.